Siemanko widzowie.
Siema, siema. Dzisiaj trochę ścigania.
Właśnie.
Gramy w Driving Empire na Roblox.
Tak. Odbiorę sobie.
I pokażemy wam dzisiaj kilka fajnych samochodów.
O, tu mamy Koenigsegga za 16 milionów!
No nie wiem, może tak być.
Okej.
A ja zobaczę, jak ja mam tu auta w ogóle. Ja nie mam nic ciekawego.
Myślałem, że będę miał do... <laughs> Ale ten jest jak taki drogi.
Cadillac Eldorado, no.
Ała. Okej. Trochę mnie paluch boli.
Okej, dobra.
Nie wiem dlaczego.
Dobra. Muszę wybrać jakiś samochód.
A ja wybiorę sobie... Tempiksa Rift.
No spoko. A ja właśnie, wiesz co, zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo nie widzę żadnych samochodów, żebym miał. Wiesz?
A, to ja nie wiem jak to.
No. No, też nie wiem.
Ja mam... O, Mustang.
Mustang, no.
Mustang. Okej.
Mhm, ja właśnie.
Okay. Tu możemy coś chyba kupić za Robuxy. Mówię ci. Powiem ci. A, za Robuxy wiedziałem. A to?
Wiesz co, zrobię reset charakter.
Ale to moja fura. To moja. Moja. I co? Okej. Musimy się trochę... Pościgam się trochę z jakimś gościem. Nissan GTR.
Z jakimś chyba tym będę się ścigał. Chyba będę szybszy od niego. Nie wiem.
No, ty masz GTR-a, a on ma chyba Audicę jakąś.
Ty! Yeah!
No, jesteś szybszy od niego.
O kurde!
No ty się patrz przed siebie, jak jedziesz. Nie oglądaj się na niego.
Okej.
Co, chyba wygrał, co? Ale, no, lepsze auto ma, no.
Wygrał.
Chyba szybsze.
On miał T. Fer Griffith.
No, jakiś TVR Griffith. No. Wyglądał jak Audica z daleka.
No. Tak? Dobra. Ale drifta zrobiłem. Ja to do siebie.
Musiałem wyjść na chwilę, wiesz?
Okej. Okej. Ale mam szybką tą furę.
No, GTR jest szybki. To fakt.
Czekam. O. To tutaj.
I co?
No, już zaraz będę miał samochód pierwszy, wiesz?
Jaki?
No.
Musiałem sobie poczekać, tak?
No musiałem poczekać, bo nie miałem żadnego samochodu. Pieniędzy też nie miałem, żadnych. O dziwo. I muszę kupić Pontiaca.
Czyli tego, no.
No.
Okej, bierz go. A wiesz, że ja też takiego mam? Ja też mam takiego.
Tak? Też masz?
No.
O, widzisz, też masz Pontiaca, no. Będzie mój pierwszy samochód.
Tak.
I tym samochodem będę...
A będziemy się ścigać?
No pewnie. Okej, jestem koło ciebie.
Ścigamy się razem.
Widzisz mnie? Jestem koło ciebie.
O, widzę cię. Wezmę jakąś szybką furę. Może Audi TT RS Coupe. Takiego sobie wezmę.
Mhm. RS-kę, no może być.
A da się jakoś ze sobą ścigać?
Można, no.
Chodź, chodź, chodź.
Kliknijmy tu. I wybierzmy, czekaj. Wyścigi, tak.
O, jest ten taki nowy.
North Pole, czekaj. Gdzie to jest?
Co?
Gdzie ty to? Aha, dobra, to idziemy tam?
No idziemy.
Event.
Do tego świątecznego?
No. Czekaj, to dobra, wyścigi i daj te pierwsze, Daytona. Jesteś tym pierwszym?
Jestem.
Czekaj, czekaj, czekaj. To wjeżdżamy i dajemy multiplayer, no. To pierwsze, żółte. Będziemy się ścigać.
Tak. Ale nas dużo.
No.
O, Porsche, chyba ja z nim nie wygram. Nie wygram z nim.
Spróbujemy.
Z tym też nie. Ty on szybki jest. Zobacz, jak on jest szybki.
No, poszedł szybko.
Wyprzedziłem cię.
No. Ja mam słabiacką furę.
Okej. Zobaczcie, widzowie. Tu mam Sigma.
Igorski Sigma leci.
Tak szybko.
A ja lecę na końcu.
5 wyścigów musimy zrobić.
5 okrążek, no. 5 okrążeń.
<laughs>
Zdublował mnie ten z audicy. Dobrze jest.
Kto?
Ten audicą.
A.
Prześcignął mnie.
A pierwszy jest?
Tak.
A.
Zaraz ty mnie prześcigniesz. <laughs> Drugi raz. O. <laughs> Cześć.
Nara!
Nara. <laughs>
<laughs>
Dobrze jest.
No. Wow.
Spoko, ja sobie kiedyś zarobię na lepsze auto.
No.
W tej grze.
Ale mamy wyścigos. Tam jest choinko ma, choinko ma. Tak się ślicznie masz gałązki. Choinko ma, choinko ma. Tak się ślicznie masz gałązki.
Ale pięknie śpiewasz, Igorski.
Dzięki. Dzięki, Maciejski.
No, powiem wam, widzowie, że
O!
ja jeszcze daleko mam do mety.
Ty jesteś ostatni.
No, ja jestem daleko do mety mam.
Czekaj, może jeszcze raz zrobimy.
No, to ja muszę dojechać najpierw do mety. Możesz się ścigać, jak chcesz, nie ma problemu. Ja muszę skończyć wyścig.
Okej.
Możesz się ścigać. Albo możesz wybrać jakiś inny wyścig, na przykład ciekawszy niż takie kółka. Słyszysz? Możesz inny wybrać, jak chcesz.
Nie. A możesz już przyjechać?
No, ja muszę skończyć wyścig. Ja cały czas jadę.
O, to ja poczekamy na ciebie. Daj to na 400.
Dobra, wychodzę z tego wyścigu.
Multiplayer.
Dobra. Jestem.
Tata?
No.
Chyba Tomasz do odebrania.
Nie, już ten. Nie mam, bo nie skończyłem wyścigu.
A.
Bo wyszedłem. A za wolny samochód mam. To nie, to tego wyścigu już nie jedziemy. Chodź jakiś inny.
O, może ten. Albo nie, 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 nie. Chodźmy do tego, chodźmy. Do tego, o. O, multiplayer.
Dobra. No, tak jest.
Chodź. Zaczynamy.
No.
I zaczynamy. Multiplayer. Okej.
Okej.
No i ścigamy się razem.
Sprint. Znowu. O, znowu to jest Audi chyba zielone. Tak?
No. To tak jest.
Dwie Audice i mój sztrucel. Damy radę.
Wiesz, dlaczego ja tak ryczę? Bo ja chcę być pierwszy. Wiesz dlaczego?
No, nie wiem.
Wow, ja jestem szybki!
Będzie szybki wyścig.
Tamten chyba jest. <laughs> Nara! <laughs> On miał wypadek, a ja jadę tak prosto!
Dobrze.
<laughs> Ale on jest słaby, a ja pierwszy!
Pierwszy jest.
<laughs> Pokonałem go! Przekonałem! Okej, dawaj, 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 dawaj! Pierwszy jestem!
Brawo.
A ty, on drugi, a ty chcesz trzeci.
No ja będę trzeci.
Tak. Już jesteś?
Nie, jeszcze nie. Ja mam słaby samochód, słuchaj.
O, jeszcze mam do odebrania.
Już kończę.
O, widzę cię.
Jestem.
Siema.
<laughs> Siema. Skończyłem właśnie.
Okej.
Skończyłem wyścig.
Okej. Teleportacja. Daj, wchodź. Jestem na dealership. Okej.
No to ja chyba też tu będę. No jestem.
Wygląd. Wybiorę sobie jakieś felgi.
Możesz sobie wybrać, jasne.
No, bo mam dużo kasy. Tyle mam kasy. O! Nie. O! To jest to! Biorę. Będę miał felgi takie. Będę miał takie.
Takie ci się podobają?
Tak, wszystkie.
Okej. Ja sobie uzbieram na jakąś lepszy samochód.
Okej. Oj, sorry. Czekaj. O, F się wychodzi, okej?
Jasne.
Okej.
Ja sobie na Nissana 370Z zbieram.
O, Pagani! To jest coś.
No, 5 milionów.
Ale droga fura!
No droga, droga. Dobra. Igorski, jeszcze jeden wyścig. Zagramy. Dobra.
Okej.
To który wybieramy?
Ja wybieram sobie furę.
Dobra, wybierz sobie furę. Ja dużego wyboru nie mam, bo na razie mam tylko jedną. Ale ty musisz też patrzeć na ilość pieniędzy.
No.
Zobacz, ile masz pieniędzy i którą możesz sobie kupić.
Widzę. Land Rover, ja bym z tego wziął, ale muszę...
Land Rover. Troszkę ci brakuje. To uzbieraj sobie na niego.
No.
Wybierz sobie na razie inny. Przejedziemy jeszcze jeden wyścig.
To jest... Może Jaguar.
No, fajny, ładny samochód.
Zakupmy.
Okej, masz Jaguara, no.
Kupię se. Okej. Własny.
No już masz, możesz teraz jazda, no.
Jazda.
No i jesteś.
Chodź.
To który wyścig wybieramy, powiedz mi?
Okej, wyścigi.
Wyścig na autostradzie może, co? Albo cross country wybieramy?
Na autostradzie.
Dobra, to wybieramy.
Teleportacja.
Okej, jesteśmy.
Teleportacja na autostradę.
To wybieramy. Jedziemy.
Czekaj. Okej. I... Okej.
Tutaj troszkę większe szanse będę miał, bo masz seryjnego Jaguara.
Tak. Tak.
Nie był robiony. Jest szansa, że...
Ale mój mruczy!
No, jeszcze jakiś motor z nami jedzie. Dobra.
On na pewno będzie słaby. Jaki on jest szybki, ten motor!
No, motor jest szybki, ale poszliście. Nie mam szans wam. Ale spoko.
Wyprzedzę go! Zobacz, jaki on jest słabiutki.
Poszedłeś też, fajnie.
No i zobacz, jaki jest, widziałeś, jaki słabiutki on jest?
Widziałem.
No zobacz, no zobacz, no zobacz! No zobacz na niego tylko!
O, taki słabiutki i poszedł. Co?
O, chyba pierwszy! Jak to możliwe?
Masz tu gdzieś tego? Nitro. Chyba kontrolem. Co?
Ha!
Wygrałeś na ostatniej prostej, ależ końcówka wyścigu.
Pierwszy! Przesunięcie prędkości.
No, ja już też kończę.
Możemy jeszcze ostatni wyścig. O, tak.
Ostatni wyścig? Dobra, ostatni wyścig pojedziemy. Tylko już muszę tu dojechać do mety, momencik, bo ja nadal jadę.
Okej.
Nadal jadę, już, już, już końcówa i jest koniec u mnie.
Dłużej. Jeszcze sobie trochę furę wezmę. Okej. Co by tu wybrać? O, Nissan taki.
No właśnie, ja będę na niego zbierał chyba. Już mi niewiele brakuje.
A ile masz? To masz jeszcze na lepszy samochód.
No, ale to już w następnym odcinku będę jeździł lepszym samochodem.
Tak.
Okej, to co, jazda? Ostatni wyścig, dawaj.
Okej. Jazda.
Który wybieramy tym razem wyścig?
Może
Wybierz, ja dołączę.
wyścigi.
O, rajdowy offroad, dobra. Spoko, jedziemy.
Return dawaj. Okej, racę może być.
No. Dawaj, wybieramy multi i lecimy.
O, Driving Empire Balon. Driving Empire. Okej.
Dobra. Tutaj dwa okrążenia mamy do przejechania.
Ty.
Więcej nas trochę, co jedzie? No.
Ja z nim to i z nim to nie przeżyję. Ale oni są dobrzy. Hu, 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 ale ja drifta zrobiłem. Ty wyprzedziłeś mnie, ty.
Przegapiłeś punkt kontrolny? Serio? Dobra, trudno. Jedziemy.
Czemu ty mnie wyprzedziłeś?
Nie wiem. Jestem w ogóle pierwszy, to jest bardzo dziwne z moim autem. A, już mnie wyprzedził jakiś typo poszedł. O, dałem mu radę. Nie wyrobił na zakręcie.
Dam większego speeda.
Możesz, no.
Dam nitro.
Też właśnie nitro używam.
Nie wiedziałem, że tu też można nitro.
Można oczywiście.
Ale przeskoczyłem.
Dobra, zaraz będzie połowa wyścigu. Jedno okrążenie za nami. Jedziemy drugie.
Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj! Igorski! Wow! Ej! Halo!
No, całkiem dobrze mi idzie, jestem na razie pierwszy.
Okej, lecę! Nitro dam! Dam nitro. O kurde. Ale przegapiłem.
Spoko, spoko, jedź, jedź. Dobra, i końcówka w moim wykonaniu. Dobra. Ja dojechałem jako pierwszy.
A ja jeszcze nie.
No, czekamy na ciebie.
Okej. Cyk, cyk. O, ale skok.
Już końcówa. Będziesz trzeci chyba.
Tak, trzeci.
Trzeci albo czwarty. Ło, poszedł.
Hu. Ale se dałem.
No. Okej. Wyścig zakończony.
Jak się wam podobało, to zostawcie łapkę w górę.
Widzowie.
Czekajcie.
Tak jest, widzowie. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej odcinków, zostawcie suba.
Z Driving Empire.
Driving Empire, tak jest. I widzimy się w następnym odcinku.
Następnym. Pa, pa!
Trzymajcie się, pa!